Zapraszam Was do obejrzenia nietypowego odcinka. Będzie to reportaż. Reportaż na ulicy Szarych Szeregów w Bydgoszczy. I to jest, moi drodzy widzowie, nowy format filmów, który będzie pojawiał się na tym kanale. Jak widzicie, jest on oznaczony zupełnie inną miniaturką. Nie jest oznaczony jako odcinek, bo tutaj nie mam zamiaru rozmawiać z kierowcami ani nic robić, tylko chciałbym Wam zwrócić uwagę na olbrzymie problemy, bo mój kanał to nie jest tylko i wyłącznie chodzenie za kierowcami, mandaty, pouczenia i dyskusje, tylko ja od początku mówiłem, że ja chcę zrobić coś więcej. Ja bym chciał, żeby coś się zmieniło, żeby moje działania miały wymierny skutek. Dlatego zapraszam do obejrzenia tego reportażu, a na końcu oczywiście będzie jakaś tam moja przemowa, więc kończę ten oto przykrótkawy wstęp i zapraszam do obejrzenia. Drodzy widzowie kanału Bydgoski Audyt, dzisiaj mały challenge, mały challenge zarówno intelektualny, jak i fizyczny. Jeżeli chodzi o challenge fizyczny, będzie to bardzo mały challenge, ponieważ trzeba będzie pokonać te oto schody. Idziemy od ulicy Toruńskiej w stronę ulicy Szarych Szeregów, która następnie, idąc dalej prosto, jest ulicą Szpitalną. Natomiast ten challenge fizyczny jest niczym w porównaniu do challenge'u intelektualnego, który czeka nas na końcu tych schodów. To, co się tam dzieje, to naprawdę przechodzi ludzkie pojęcie i ja rozumiem, że jest brak miejsc parkingowych i ten problem występuje tutaj, powiedziałbym, że latami. No ale jeżeli problem występuje latami, to trzeba coś z tym zrobić. Nie może być tak, że parkujemy sobie jak chcemy, gdzie chcemy, wiedząc, że tak naprawdę dopóki się czegoś nie zrobi, to będzie tylko gorzej. No dobra, drodzy widzowie, ja na razie milknę, idę do samej góry i widzimy się na szczycie. A tymczasem mamy tutaj jeszcze panoramę na no, przepiękną Bydgoszcz, powiedzmy.
Akurat jest trochę mgły, więc słabo widać. Tak jak mówiłem, drodzy widzowie, takie wejście nie stanowi dla mnie żadnego problemu, bo wbiegiwało się o, na znacznie wyższe przewyższenia. To były fajne czasy. Natomiast wracając do tematu, zobaczcie, jak ma być dobrze, jak już na dzień dobry, e, no jest tutaj no, teren ewidentnie, który no, wymagałby troszeczkę uprzątnięcia, zagospodarowania. Tu i tak jest syf, że tak powiem, więc można byłoby to po prostu przerobić na miejsca parkingowe. A przez to, że nikomu się tego zrobić nie chciało, to te wszystkie samochody no, są zaparkowane tak, jak są e, zaparkowane. A mianowicie niszczą nam tutaj tą zieleń, no ale wiadomo. Idąc dalej w tą stronę, najpierw pójdziemy, zaraz się wrócimy, bo e, patologii tutaj jest tak dużo, że po prostu e, nie wiem, e, coś przerwało mi tamto nagranie, więc kontynuując, patologii tu jest tak dużo, że po prostu nie wiadomo, od czego zacząć. To, że samochód stoi centralnie na skrzyżowaniu, na trawie, no oczywiście nie ma miejsc parkingowych, więc, więc jak tutaj inaczej zaparkować? Idziemy sobie teraz chodniczkiem. <clears throat> Oczywiście dalej mamy ciąg samochodów, które wszystkie oczywiście stoją na trawniku, a wystarczyłoby zgłosić do spółdzielni, żeby zrobić tutaj parking, ale parkingu nie zrobią, o, bo jest to za blisko okien i prawo na to nie zezwala. No dobra, no to doszliśmy chyba do e, końca chodnika, albo i nie do końca chodnika, ale chyba do końca chodnika, bo jak widzicie, samochody tak zaparkowały, że nie ma po prostu jak przejść. Jeszcze spójrzmy z tej strony. <clears throat> Tak, tam jest chodnik, ale dzisiaj jest nieczynny i dzisiaj przejścia tam nie ma z tamtej strony. Przejdziemy dalej.
Dobra, zatrzymajmy się tutaj na górce. No i teraz z tego bloku, jeżeli z tego bloku, jeżeli by ktoś tutaj szedł z dzieckiem bądź osoba niepełnosprawna, no to ewidentnie byłby mały problem, bo przecisnąć się tędy z wózkiem, myślę, że byłoby dość problematycznym wyzwaniem. No dobra, ale powiedzmy, że jakoś się udało i idziemy dalej. I zobaczcie, ta sytuacja ciągnie się tutaj cały, cały, cały czas. Czy mam pretensje do kierowców, czy nie mam. To jest takie, słuchajcie, troszeczkę rozdwojenie, bo z jednej strony nie powinni tam zaparkować, ale z drugiej strony, no gdzie? I tu faktycznie nie ma miejsc, bo tam, gdzie są miejsca, a im ludziom się nie chce, to jest jedna rzecz. Ale tam, gdzie tych miejsc naprawdę nie ma, to problem jest taki, że trzeba działać, trzeba po prostu działać i jakoś te miejsca zagospodarować. I znowu zapytacie pewnie, no ale gdzie, jak nie ma, nie da rady i, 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 i miejsca się nie wyczaruje. O, otóż tutaj jest taka sama sytuacja, jak miała miejsce na poprzedniej wizytacji. Zobaczcie, mamy tu szarych szeregów sześć, szarych szeregów osiem, a pomiędzy duży, duży pas wolnej przestrzeni, tak samo tutaj między ósemką a dziesiątką i tam dalej również. Więc to nie jest tak, i tak samo jeszcze w tą stronę. Więc to nie jest tak, że tutaj fizycznie nie ma miejsca, no, tylko po prostu nikt nie zadbał o to, żeby ten teren zagospodarować. Dlatego trochę pretensji do tych parkujących mógłbym mieć, bo tak jak widzicie, troszkę miejsca byłoby, żeby te parkingi zorganizować. A jeszcze mamy tutaj takie w lesie parkowanie. No dobra, ale wróćmy sobie teraz na chodnik.
Tak to wygląda z boku, centralnie. Tak samo tutaj, tak samo tutaj. Gdzie tylko się da. I ja zawsze powtarzam, że nie chodzi o to, żeby się czepiać, bo tak naprawdę samochody po lewej stronie, tutaj na chodniku, też są nieprawidłowo zaparkowane, bo jedna kostka ma czterdzieści, trzydzieści centymetrów, więc to jest takie metr, metr dwadzieścia zostawione chodnika. Ale tak jak mówiłem, nie chodzi o to, żeby się czepiać, bo to już nie chodzi o te dziesięć dwadzieścia centymetrów w tą czy w tą. Ja wiem, przepis jest przepis, no ale jednak też trzeba być czasami człowiekiem, jak to mówią. I mi też nie chodzi o to, żeby teraz z miarką chodzić i o zobacz, tutaj pięć centymetrów, ale mamy ten sam przykład tutaj. To miejsce na samym środku to jest po to, żeby inwalida wychodzący z samochodu mógł wyjść, po prostu miał miejsce, wyjeżdżając wózkiem, wyjazd i wjazd do swojego samochodu. Tak jak wam mówiłem, tutaj naprawdę jest grubo. Zobaczcie, co tu się dzieje. Wszystko, wszystko na trawniku stoi. No dobra, niech sobie pan podjedzie. Czy tam kto? Mamy tu kolejne samochody, które... A tu widzę, jest jakaś tradycja po prostu. Już. Po prostu tutaj jest to, co się dzieje, to jest po prostu no nie do pojęcia. A, żeby, że tak powiem, że nie ma niby informacji. No to przejdźmy sobie teraz kawałeczek w tą stronę. Kolejny samochód na byłym trawniku i jeszcze jeden. Tak jak mówiłem, tu jest po prostu jedna wielka patologia. Jeszcze się kawałek wrócimy.
I tak jak mówiłem, nie ma miejsc, no to wywalmy ten trawnik, jak to ludzie i tak parkują, i zróbmy normalny parking. I kolejny rząd samochodzików, który ma tutaj właśnie zrobione to, co mówiłem, czyli można. Zaraz Wam pokażę, jak to jest fajnie zrobione. O, zobaczcie, jesteśmy między dwoma blokami. Tak jak pokazywałem Wam taką wolną przestrzeń i można zrobić taki wjazd. Można zrobić zatoczkę parkingową. Nawet jeżeli wejdzie dziesięć, dwanaście pojazdów, to już jest sukces, bo to są miejsca, które są ewidentnie w tej chwili potrzebne. Idziemy jeszcze dalej ścieżką i właśnie o takie wnęki mi chodziło, żeby e, może nie aż taki freestyle jak tutaj, ale żeby właśnie takie miejsca robić pomiędzy blokami, gdzie się da, żeby można było sobie fajnie zaparkować. No dobra, czas na krótkie wnioski i podsumowania. Wejdę sobie tutaj jeszcze znowu między bloki, żeby Wam pokazać, bo powiecie, że plac zabaw dla dzieci, żeby dzieciaki miały gdzie się bawić. Okej, wszystko rozumiem, ale zobaczcie, że tego placu i tak praktycznie nie ma. Jakaś tam jedna huśtawka, jedna drabinka i to jest wszystko, co tutaj się znajduje. Więc tak naprawdę e, te przestrzenie między blokami można byłoby spokojnie, ja już nie mówię, żeby wszystkie, ale możemy na przykład co drugi blok zrobić takie miejsce parkingowe, wjazdy parkingowe i byłoby dobrze. Bo jak wiadomo, no musi być, musi być jakiś balans między każdym pokoleniem. I najmłodsze pokolenie musi mieć swój teren do biegania, do zabawy. Średnie pokolenie osób pracujących głównie muszą mieć te samochody zaparkować. Zobaczcie, ile tu jest przestrzeni. No i również osoby starsze, żeby mogły bezpiecznie chodzić, a nie musiały przeciskać się między samochodami, tak jak tutaj. Można byłoby to wszystko pięknie zrobić, tylko trzeba byłoby chęci, trzeba byłoby inicjatywy społecznej. A wiecie, jak to jest. Mieszkańcy, którzy nie mają samochodu, nie wyrażą zgody, bo po co mnie to? Znajdzie się też kilku złośliwców, którzy też powiedzą, że nie do końca. Pamiętajcie, że takie kamerki jak tutaj, to powinny być jakby oznakowane, ponieważ to jest już monitoring, one zbierają dane osobowe i powinna być tabliczka, że jest monitoring oraz kto jest administratorem danych osobowych. Chyba że nie zahacza o teren publiczny, tylko teren prywatny. Zobaczcie, tu jest piękna kamerka i tutaj przejdziemy. Jest oznakowane, że obiekt monitorowany, także właśnie takie coś powinno się pojawić. No i wróciliśmy praktycznie do punktu wyjścia, czyli do naszych schodów. No cóż mam więcej powiedzieć? Nic tutaj więcej już Wam nie dopowiem, bo wszystko, co mieliście zobaczyć, to e, zobaczyliście. No dzieje się tutaj po prostu katastrofa, masakra i powtórzę tylko jedną rzecz. E, czy to jest wina kierowców? Po części tak. Czy to jest wina administracji osiedla? E, po części tak. Więc e, są to takie zaniechania ze wszystkich stron, bo tak jak mówiłem, mieszkańcy powinni tutaj się zebrać, do spółdzielni, przekazać, jaki jest problem, jakie są możliwe rozwiązania, jakie są środki, jakie są fundusze, no i coś po prostu z tym tutaj e, zrobić. I na tym będziemy kończyć dzisiejszy reportaż. Jeżeli takie materiały Wam się również podobają, gdzie no po prostu pokazuję Wam, jak jest, a wiadomo, że takie akcje też są potrzebne, żeby po prostu uświadomić problem, bo wiem, że te moje materiały do wielu ludzi docierają i różni ludzie oglądają na różnych szczeblach i wiem też, że po prostu nie wszyscy są świadomi występujących problemów, dlatego raz na jakiś czas też Wam będę takie materiały podrzucał, żeby właśnie uświadomić, jak wielkie to są problemy, bo co innego, jeżeli są te miejsca parkingowe, a po prostu się ludziom, mieszkańcom, za przeproszeniem, nie chce tyłka ruszyć pięćdziesiąt czy sto metrów dalej, to trzeba piętnować, tak jak widzieliście na jednym tutaj czternastym bodajże odcinku, ale są też takie miejsca jak tutaj właśnie u szczytu tych schodów, gdzie naprawdę problem jest poważny, problem jest systemowy, a że <clears throat> zapewne teren należy do y, spółdzielni, wspólnot mieszkaniowych, nie wiem jaki tu jest podział, no to niestety bez dogadania się, bez jakichś tutaj em, społecznych albo oddolnych inicjatyw, albo zupełnie odgórnych na poziomie prezesów spółdzielni, nic się nie poprawi. A cierpieć na tym będą zwykli mieszkańcy, bo jeżeli ktoś się wkurzy, wezwie tutaj straż miejską czy policję, no to po prostu będą, no to będzie pogrom po prostu, to będzie pogrom. Jeżeli by tutaj jeszcze osłupkować te trawniki, to wszystko, to, to po prostu mieszkańcy wyprowadzą się stąd, tych oczywiście, których będzie stać, bo no tutaj się nie będzie dało mieszkać, bo wtedy parkować trzeba będzie, nie wiem, chyba przy Biedronce na Szpitalnej, bo to jest chyba najbliższy gdzieś tam parking w okolicy. No dobra, moi drodzy, także problemy są. To tak jak mówię, ja nie jestem tylko od tego, żeby ganiać kierowców, żeby, nie wiem, w, w, w mniemaniu niektórych, żeby tylko uprzykrzać ludziom życie, tylko no chciałbym, żeby też się coś poprawiło, żeby, żeby raz, żeby były miejsca parkingowe, a dwa, żeby po prostu szanować prawo, szanować swoje obowiązki, bo posiadanie samochodu to nie jest tylko przywilej, to są również obowiązki, których trzeba przestrzegać.
Także jeszcze raz dziękuję za obejrzenie, powiedzmy, dzisiejszego reportażu. Natomiast jeżeli uważacie, że mój kanał, że moje materiały są wartościowe, zostawcie subskrypcję, zostawcie lajka pod filmem, zostawcie komentarz. Ja zapraszam do dyskusji, jak wy to widzicie, jakie wy widzicie rozwiązania, bo może są lepsze rozwiązania, o których tutaj nie wspomniałem, a macie jakieś już sprawdzone swoje metody na właśnie takie, na takie miejsca, więc zapraszam do dyskusji i również zapraszam do oglądania kolejnych materiałów.